W listopadowy wieczór kilkudziesięciu uczniów pierwszego Liceum Ogólnokształcącego i pierwszego Prywatnego Gimnazjum w Bolesławcu przyszło do szkoły. Spędzili w niej noc z duchami.
Czyli dzisiaj nie wywołujecie naprawdę duchów, jak to jest?
No to się okaże. Mam nadzieję, że nie, bo się boję.
Nie chodziło jednak o wywoływanie duchów, tylko o przywrócenie pamięci o tych, którzy odeszli, ale zostawili za sobą wyraźny ślad. Utworem przewodnim wieczoru był wiersz Listopady Władysława Broniewskiego.
I my dzisiaj o tej poezji tak dość przewrotnie i może metaforycznie nazwaliśmy to wywoływaniem duchów, ale absolutnie nie ma to nic wspólnego z okultyzmem, tylko takim pragnieniem ożywiania tego, co gdzieś zeszło do lamusa, co gdzieś stało się duchami takimi mrocznymi. Chcemy to wywlec, przepraszam za wyrażenie, omówić, przegadać, przerobić w różnych sposobach, i przez muzykę, i przez wiersz, i przez taniec. I o tym dzisiejszy wieczór.
Na wieczór wspomnień zaproszono Kazimierza Sucharzewskiego, jednego z pierwszych absolwentów liceum.
No to przywoływaliśmy w zasadzie pierwszych dyrektorów i państwa Tyrankiewiczów jako takich no, całkiem nietypowych ludzi. O ogromnym sercu, ogromnej wiedzy. To byli moi wychowawcy. My ich, no już mało nas zostało, co prawda, żyjących, ale ci, co żyją, to my tego nie zapominamy. To są nasi tak jakby drudzy rodzice.
Młodzież bardzo chętnie wzięła udział w tej wyjątkowej nocy w szkole.
To jest taka fajniejsza metoda, bardziej bezbolesna niż na przykład lekcje języka polskiego, po prostu przedstawienia młodzieży bogactwa poezji.
Do wiersza Listopady każda osoba miała się czymś zainspirować i tam są różne scenki, niektórzy mówią jakieś teksty, ktoś śpiewa piosenkę. Ja na przykład przygotowałam pantomimę, jest też teatr cienia.
Zewsząd niepokój mnie wygnał. Nie ma wyjścia, nie ma wyjścia, nie ma wyjścia. Muszę chodzić coraz dalej, coraz dłużej.
Uczniowie przygotowali przedstawienie, śpiewali, tańczyli, a na koniec, tuż przed zaśnięciem, wszyscy oglądali specjalnie wybrane na ten wieczór filmy.